W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, Ty raczyłeś nam dać największy skarb, Najświętsze Serce Twego Syna. Udziel nam jeszcze tej łaski, abyśmy się z całego serca nawrócili do serca Jezusa, abyś Ty był zawsze naszym Bogiem, a my Twoim ludem na wieki. Amen. Chryste, Ty powiedziałeś: szukajcie najpierw Królestwa Niebieskiego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Natchnij nasze serca, aby jedynie Ciebie szukały i aby Twoje Najświętsze Serce było naszym jedynym skarbem i dziedzictwem na wieki. Amen. Westchnienia do serca Jezusa. Wraz ze świętą Małgorzatą Marią wpatrujmy się w Boże Serce i uczcijmy je, prosząc jednocześnie o głęboką przemianę naszego serca. Serce mojego Jezusa, zbawiaj mnie. Serce mojego Stwórcy, prowadź mnie do doskonałości. Serce mojego Zbawiciela, uwalniaj mnie od grzechu i zła wszelkiego. Serce mojego Sędziego, przebaczaj mi. Serce mojego Ojca, kieruj moim życiem. Serce mojego Mistrza, pouczaj mnie. Serce mojego Pasterza, ochraniaj mnie. Serce mojego Przyjaciela, daj mi poznać swoją miłość. Serce Dzieciątka Jezus, przyciągnij mnie do siebie. Serce Jezusa, umierającego na krzyżu, wybaw mnie. Serce mojego brata, pozostań zawsze ze mną. Serce pełne dobroci, przebacz mi. Serce pełne Bożych wspaniałości, rozjaśnij moje serce. Serce pełne duchowej słodyczy, wlej ją w moje serce. Serce pełne miłości, ożywiaj moje czyny. Serce pełne miłosierdzia, otaczaj mnie swoją opieką. Serce pełne pokory, zechciej wejść do mojego serca. Serce pełne cierpliwości, nie zrażaj się do mnie. Serce pełne wierności, zaradź mojej niewierności. Serce pełne pokoju, napełnij mnie pogodą ducha. Serce pełne upragnionej miłości, rozpal mnie miłością do Ciebie. Serce pełne prawdziwego dobra, napełnij mnie szlachetnymi pragnieniami.
Serce pełne drogocennego balsamu zbawienia, zachowaj moje życie. Serce pełne świętości, prowadź mnie drogą do nieba. Serce dające lekarstwo na nasze choroby, proszę o zdrowie duszy i ciała. Serce Jezusa, pociecho strapionych, bądź moją pociechą. Serce gorejące miłością, przemieniaj mnie tym ogniem. Serce Jezusa, wzorze doskonałości, świeć coraz jaśniej na drodze mojego życia. Serce Boże, źródło wszelkiego szczęścia, niech Twa łaska mnie umacnia na drodze do nieba. Módlmy się. Wszechmogący Boże, ześlij na nas ducha, którym w szczególny sposób obdarzyłeś świętą Małgorzatę Marię, abyśmy poznali przekraczającą wszelką wiedzę miłość Chrystusa i mieli udział w pełni życia Bożego przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Westchnienia do serca Jezusa. Serce Jezusowe wszechmocne, błogosław mnie. Serce Jezusowe najczystsze, oczyść mnie. Serce Jezusowe najświętsze, poświęć mnie. Serce Jezusowe w miłości najgodniejsze, miłością Twoją zapal mnie. Serce Jezusowe najmiłosierniejsze, zmiłuj się nade mną. Serce Jezusowe najłaskawsze, pociesz mnie. Serce Jezusowe najsłodsze, słodyczą Twoją nasyć mnie. Serce Jezusowe, dla mnie na krzyżu przebite, w ranie Twojej ukryj mnie. Niech w Tobie zasypiam, w Tobie żyję i umieram. Niech Cię kocham na wieki. Niech się wszyscy do Ciebie nawrócimy. Niech dusze czyśćcowe przez Ciebie pocieszone zostaną. Amen. Najsłodszy Jezu, nie bądź mi sędzią, ale Zbawicielem. Westchnienie miłości do serca Jezusa. O słodki Jezu, wysłuchaj mnie. Łasko serca Jezusowego, nawróć mnie. Światło serca Jezusowego, oświeć mnie. Boleści serca Jezusowego, pobudź mnie do skruchy. Rano serca Jezusowego, przeniknij mnie. Krzyżu serca Jezusowego, umocnij mnie.
Krwi serca Jezusowego, pojednaj mnie. Wodo serca Jezusowego, obmyj mnie. Korono cierniowa serca Jezusowego, przyozdób mnie. Miłosierdzie serca Jezusowego, bądź moją ucieczką. Tchnienie serca Jezusowego, ożyw mnie. Żarliwości serca Jezusowego, rozgrzej mnie. Promieniu serca Jezusowego, ogarnij mnie. Miłości serca Jezusowego, zachwycaj mnie. Godności serca Jezusowego, podnoś mnie. Chwało serca Jezusowego, przeistocz mnie. Widoku serca Jezusowego, przemień mnie. Radości serca Jezusowego, ożywiaj mnie. Posiadanie serca Jezusowego, nasyć mnie. W słodkim sercu swoim zanurz mnie. Dla Niego żyć i umierać pozwól mi, abym mógł coraz więcej kochać Cię teraz i na wieki wieczne. Amen.
Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone. Serce Jezusa nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa świątynio Boga, Serce Jezusa przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa domie Boży i bramo niebios. Serce Jezusa gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnica. Serce Jezusa dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa studź wszelkich bezdenna głębino. Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia boska. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Serce Jezusa Hojny dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa zelżywością napełnione. Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne. Serce Jezusa włócznią przebite. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych. Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się Nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego.
Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Z pamiętnika duchowego świętej Małgorzaty Marii Alacoque. Odzyskawszy zdrowie, myślałam tylko o tym, jak najprzyjemniej spędzić wolny czas, nie troszcząc się zbytnio o wypełnienie złożonego przyrzeczenia. Lecz, mój Boże, wówczas nie zastanawiałam się jeszcze nad tym, co później dałeś mi poznać i doświadczyć. Po tym, jak Twoje boskie serce w strasznych cierpieniach zrodziło mnie do nowego życia na Kalwarii. Życie to nie może istnieć bez tego pokarmu, jakim jest krzyż, i on powinien być dla mnie pokarmem najwyborniejszym. Akt osobistego poświęcenia. Panie Jezu Chryste, ja oddaję i poświęcam Twemu Najświętszemu Sercu moją osobę i całe moje życie, aby odtąd czcić, wielbić i miłować Twoje serce, dla nas na krzyżu włócznią żołnierza otwarte. Mocno postanawiam należeć całkowicie do Ciebie i czynić wszystko z miłości ku Tobie, wyrzekając się tego, co się Tobie we mnie nie podoba. Boskie serce Jezusa, Ty bądź moją miłością i drogą mojego życia. Serce pełne miłosierdzia, ratuj mnie przed atakami złych mocy, przed moją grzesznością i słabością, bo w Twojej nieskończonej dobroci pokładam całą moją ufność i nadzieję świętości. Serce pełne miłości, przygarnij mnie do siebie i spraw, abym poznał Ojca. Niech Twoja miłość, hojny dar Ducha Świętego, tak głęboko przeniknie moje serce, żebym zawsze pamiętał o Tobie i wiernie naśladował Ciebie.
Oby imię moje zostało zapisane w Tobie, serce mojego Boga i Pana, ponieważ bardzo pragnę, aby moim największym szczęściem i pełną radością było żyć i umierać jako Twój wierny sługa i apostoł. Amen. Pociągnij mnie ku sobie, serce Jezusa. Kocham Cię, czczę i dziękuję Ci. Prowadź mnie, zbaw mnie, przemień mnie w siebie. Przyjdź do mnie, pociągnij mnie ku sobie. Nie odmawiaj pomocy mojemu niegodnemu sercu. Złóż moje niegodziwe serce w Twoim, aby trwało w czynieniu dobra i w unikaniu zła. Zniszcz we mnie królestwo grzechu i ustanów królestwo cnoty, aby Twój obraz był we mnie doskonały i któregoś dnia stał się ozdobą niebiańskiego pałacu. Amen. Bądź moją siłą. Jezu, niech Twoje serce będzie dla mnie siłą w walce, podporą w słabości, światłem i przewodnikiem w ciemności, uzupełnieniem w moich brakach, uświęceniem moich intencji i działań. O serce Jezusa, zniszcz we mnie wszystko to, co pochodzi ode mnie i umieść na tym miejscu to, co jest Twoje. Przemień mnie w siebie. Pragnę żyć tylko przez Ciebie i dla Ciebie. Bądź więc moim życiem, moją miłością, bądź dla mnie wszystkim. Amen. O łaskę zbawienia, o krwi przenajświętsza, rozlej się na moją duszę, aby ją uświęcić. Niech Twoja miłość, którą rozlałeś, obejmuje moje serce, aby je oczyścić. Najmilszy mój Jezu, łączę moją duszę z Twoją, moje serce i mojego ducha, i moje życie i moje zamiary z Twoimi. I tak zjednoczona stawiam się przed Twoim Ojcem. Przyjmij mnie, o przedwieczny Ojcze, przez zasługi Twojego boskiego Syna, które Ci składam wraz z kapłanami i z całym Kościołem. Tylko tak na mnie patrz, jako na ukrytą w Jego ranach, pokrytą Jego krwią i bogatą w Jego zasługi. Tak właśnie staję przed Tobą, abyś mnie nie odrzucił sprzed Twego oblicza, lecz abyś mnie przyjął w ramiona Twojej boskiej dobroci i abyś mi udzielił łaski wybawienia. Amen.
Za grzeszników. O Boże, przez zasługi życia, śmierci i męki Twego boskiego Syna, nawróć wszystkie dusze, które tyle Go kosztowały. O Boże Serce, któreś na krzyżu okazało nam nieskończoną miłość Twoją i miłosierdzie, dozwalając włócznią bok Twój otworzyć, abyśmy mieli przystęp do Twego serca. Przyjmij dziś serca wszystkich grzeszników, pociągając ich więzami Twej gorącej miłości, aby zapłonęły żarliwością i statecznym do Ciebie przywiązaniem. O Sędzio, pełen łaskawości i miłosierdzia, przez zasługę niesprawiedliwego sądu wydanego przeciwko Tobie i surowości wyroku, jaki spadł na Ciebie, odwróć od nas i od wszystkich grzeszników straszne karanie, na które zasłużyliśmy przez grzechy nasze, i niech miłosierdzie Twoje zbawi tych, których sprawiedliwość musiałaby potępić. Amen. Żałuję, że tak mało Cię kochałam. O Najświętsze Serce Jezusa, w najgłębszej pokorze i sercem skruszonym rzucam się przed Tobą i żałuję, że Cię tak mało kochałam, że niewdzięcznością i niewiernością moją tak ciężko Cię obrażałam. Nie jestem już godna zmiłowania Twego, łask Twoich i miłości. Z lękiem więc i wstydem powtarzam, zgrzeszyłam przeciw Tobie, ulituj się nade mną, choć na Twe miłosierdzie nie zasługuję. O boskie serce, serce miłości najpełniejsze, nie odpychaj mnie. Błagam Cię, przez nieskończoną i nieogarnioną Twą miłość, przebacz mi i zlej łaski na mnie grzeszną, pogrążoną w przepaści nędzy swojej i nicości. O serce najlitościwsze, ratuj mnie przez nieskończone miłosierdzie Twoje. Niech mnie nie zgubi mnóstwo grzechów moich. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.